O. Na piątkę dam. Piątkę.
Musisz pierw przywiercić tarkę do podłoża.
<laughs> Nie mam takich rzeczy. W sensie, jak to zrobić?
Powiedz jej na T T S, żeby dała adres, żeby wezwać karetkę, bo ona nawet czatu nie czyta X D.
<laughs> Zaraz se poczytam. Oż ty. No nie da się, widzowie, nie da się. No bo on zamiast kręcić się w jednym miejscu, to on robi takie na wiecie, najpierw jest po tej stronie, a później będzie po tej stronie.
Zapchajdziura. Zapychamy ekran najlepszymi shotami.